Każdy inwestor, spekulant, trader żyje z jednej rzeczy.
Pieniędzy.
Z pieniędzy, to z dwóch rzeczy. Z zmienności w takim wypadku.
<laughs>
Zaczynamy kolejny odcinek inwestycyjnej propagandy. Jest czwartek, 19:30, to oznacza, że jesteśmy w Twoim domu i dyskutować będziemy o rynkowej zmienności.
Tak. Jak ją wykorzystać, bo to jest bardzo ważny element rynku, który wyniuchać.
Jak ją wyniuchać, bo to wiesz, jak wykorzystać, to masz zmienność, to proszę bardzo.
No okej.
To jest troszeczkę jak na grzybobraniu, nie?
No ale to można w górę, w dół, nie? To...
Chodzisz, szukasz tego grzyba i rzadko kiedy on się tutaj znajdzie, nie?
Mhm. Czy jak znaleźć tą najlepszą choinkę, pod którą rosną?
Pojawi. Chociaż kurde, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem na grzybach.
Ale ktoś mnie kiedyś zbeształ. A ja byłem w tym roku. Miałem, tak?
Tylko raz cię ktoś zbeształ? Ja dosyć często na kanale się spotykam.
Nie, bo ja wrzuciłem taką fotkę, nie? Że na rynku jak w grzybobraniu, taka fajna fotka, gdzie tam dużo grzybów, nie?
<laughs> Mhm.
Że jak umie, że trzeba trochę cierpliwości, a jak znajdziesz w końcu, masz jakieś fajne miejsce, to ten, ktoś mnie zbeształ, że mówił, że ci, którzy zbierają grzyby, to mają swoje miejsca i oni wcale szukać nie muszą. Oni po prostu wiedzą, gdzie iść.
Ale tak jest.
<laughs> Na rynku też.
No w sumie tak, no.
<laughs> No, jak wiesz, co szukać, to znajdujesz, nie? No jakby o to chodzi.
No.
No, o to chodzi. I właśnie dzisiaj o tym porozmawiamy, czyli o tym, w jaki sposób tą zmienność, która jest nieodzownym elementem rynku, ona jest albo większa, albo mniejsza, ale jest, znaczy dopóki cena się zmienia. No i właśnie jak ją wyszukiwać, jak ją znajdować, a dwa też może jak ją może jednak wykorzystywać, jakby w sensie
Tak, nawet chyba przede wszystkim.
jak ją wykorzystywać. Nie?
No. Jeżeli chodzi o zmienność, no to zacznijmy od poszukiwań tej zmienności.
Mhm.
Bo tak jak ja niejednokrotnie wspominałem, no ja mam problem z bardzo aktywnym handlem, bo tych okazji nie widzę.
Okej.
I jednak jak popatrzymy sobie na układy świec, na tendencje, to są to takie półki skalne, te tendencje boczne, konsole, które powodują, że się tłuczemy, nie?
Mhm.
Nie ma zmienności, mamy
No. Stoimy w miejscu jakimś, nie?
zaangażowany kapitał, w zasadzie można było użyć sformułowania zablokowany kapitał, a nie tyle zaangażowany.
Mhm.
No i nie bardzo wiemy, w którą stronę robić, czy czekać, przeskoczyć z kwiatka na kwiatek, czy tego przeskoku nie robić. Ale tutaj znowu sprowadzamy się do odcinka, który się pojawił wcześniej już na naszym kanale, czyli na temat dyskontowania, bo to jest też w przypadku zmienności próba oszacowania, kiedy ona może się pojawić.
Tak.
Bardzo często ona pojawia się znienacka, bo dotyczy wydarzeń, których rynek nie dyskontował.
No i właśnie, czy to są znienacka rzeczy, bo tak, z jednej strony owszem, mówimy o tych rzeczach, których rynek nie dyskontował, więc to takie w cudzysłowie czarne łabędzie, mniejsze, większe, coś tam się pojawiającego, takiego zaskakującego.
Mhm.
I wtedy faktycznie trudno być na tą zmienność przygotowanym. Ona się po prostu zdarza, tak? W sensie raz na jakiś czas jest takie coś, na co nie byliśmy przygotowani. Ale powiedz mi, czy w pierwszy piątek miesiąca, O godzinie 14:30 spodziewasz się zwiększonej zmienności czy nie?
Tak, no oczywiście tutaj odnosimy się do kalendarza, do tego, że wiemy, o której godzinie pojawi się news, wiemy, jakie są rynkowe oczekiwania i jeżeli ten news tym rynkowym oczekiwaniom nie sprosta, no to jest krótka piłka, jest jazda, nie?
Tak. A nawet po prostu często można pójść takim założeniem, że w momencie publikacji ważnych danych makroekonomicznych lub wystąpień ważnych osób, bo niekoniecznie musi być to bankier centralny, zmienność się pojawia.
Ja widzę, co ty chcesz zrobić. Chcesz przeciągnąć tutaj strunę na ten taki króciutki horyzoncik czasowy, bo tamta zmienność pojawia się właśnie w takich momentach, tak?
Nie. <laughs> Jest. Ale mówię tylko o tym dlatego, że z moich obserwacji wynika, że najczęściej z takich konsolidacji, z różnych takich trudnych okresów rynek wyrywa się po takich danych, no bo dają nową informację, którą rynek może dyskontować. I dzięki tej informacji, tej zmianie rynek zmienia zmienność, swoją charakterystykę.
O ile ona jest nowa, o ile jest nowa.
Tak.
No bo jeżeli była oczekiwana, no to bardziej są takie punkty na zasadzie uwaga, idą dane, nie?
Mhm.
Taki typowy komunikat, że okej, może być zmienność, niekoniecznie musi, ale jest wysoka szansa, wysokie prawdopodobieństwo takiego zdarzenia.
Mhm. Ale myślę, że możemy jako pierwszy punkt powiedzieć, że w momencie publikacji danych makro jest większa szansa, że ta zmienność się pojawi, więc jeżeli stoimy w jakiejś półce, waha się rynek, nie wiemy, co się tam dzieje, to z większym prawdopodobieństwem po jakiejś ważnej informacji nastąpi tego zmiana.
Tak jest. Mhm. Tak, zgadzam się.
Okej. No, a znasz jakiś inny, bo to był mój pomysł, to teraz twój.
Bez dwóch zdań. To był twój pomysł.
<laughs>
No dla mnie tak naprawdę, jeżeli chodzi o zmienność, ja się na tą zmienność przygotowuję zleceniami oczekującymi.
Mhm.
Ciężko do końca przewidzieć mi, nie licząc momentów z typu z kalendarza ekonomicznego, ale takich kluczowych, gdzie i tutaj połączymy sobie tą niedziałającą analizę techniczną z dyskontowaniem przyszłości i tym, jak te scenariusze mają wyglądać, że ja sobie tak z tą zmiennością radzę, że lubię wystawiać pułapki na rynek.
No tak, to już powiedzieliśmy, nie?
Takie zasieki, nie, chociaż zasieki nie, bardziej typową taką pułapkę na zasadzie wystawiam zlecenie oczekujące zgodnie z kierunkiem impulsu, a nie na zasadzie, że od danego poziomu się odbijamy, żeby tą zmienność złapać, żeby złapać ten moment, kiedy wychodzimy z ważnego układu technicznego w połączeniu i tutaj takim czynnikiem, triggerem rzeczywiście mogą być fundamenty.
Mhm. Okej.
Nie?
Okej, czyli jakby ciebie trochę mniej interesuje sam moment, co bardziej, że masz założenie, że jak trwaliśmy w konsoli, to z niej wybicie będzie fajną okazją inwestycyjną.
To jest mocne uproszczenie, bo nie do końca to musi być konsola. To może być, wiesz, to może być tendencja, tam może być RGR, może być coś innego niż typowa konsola.
Okej.
Bardziej mówię o tym, że jak mamy ten taki spokój, czas do zastanowienia się, bo ceny tak naprawdę nie wykazują jakiejś wielkiej dynamiki, To w taki rynek ja nie wchodzę, nigdy nie wchodzę.
Mhm. Czekasz.
Wolę wystawić zlecenia oczekujące, nawet dać się złapać, bo wiadomym jest, że niejednokrotnie takie manto od rynku jest spuszczane, że wiesz, złapało ci oczekujące, idzie w drugą stronę, dzień jak co dzień w biurze.
Mhm. Tak, no zdarza się, nie?
I to jest mój sposób radzenia sobie na, czy też polowania na zmienność.
Jasne. Ja natomiast w jednym z odcinków naszej inwestycyjnej propagandy mówiłem o średnich, które pomagają mi nie wpaść w ten okres przestoju, tak?
Tak. Mhm.
Bo zakładam, że w momencie, w którym mamy tą dużą zmienność, w sensie rynek rośnie, spada, ale coś robi, nie stoi, tylko się zmienia, to jeżeli ta dynamika jest bardzo duża, czyli zmiana w ciągu dnia jakiejś spółce jest kilkanaście procent, to zakładam, że ona potrafi trwać 50%, 100% łącznie, 200%, nie mam bladego pojęcia, ile będzie trwała, bo to jest euforia, to jest emocjonalny stan rynku, ale z założenia nie chcę zostać z tą pozycją, kiedy rynek się cofa, bo mam dwa najbardziej prawdopodobne moim zdaniem scenariusze w takim momencie, że albo zniesie o 50% wybicie, albo wpadnie w konsolę, zatrzymanie na, nie wiem, 2-3 tygodnie i będzie czekał. I po co mam z tym czekać, nie wiedząc, co się wydarzy. Więc ty z jednej strony pokazałeś, w jaki sposób można tą zmienność, na nią wyczekać, tak, po przestoju, a ja z kolei tutaj chciałem wam przypomnieć, że jeżeli w zmienności nam się udało wejść, to zdecydowanie warto się zabezpieczać na jej koniec, bo jeżeli ten ruch się skończy, to rynek potrzebuje często nawet czasu, nawet jeżeli ma iść dalej w tym trendzie, to potrzebuje często czasu, żeby ludzie przetrawili informacje, żeby wymienił się kapitał, po prostu żeby coś się na tym rynku zmieniło. No i wtedy bez sensu trwać z taką pozycją 2-3 tygodnie, bo znowu wtedy będzie można ustawić zlecenie oczekujące, jak ty powiedziałeś, i złapać kolejny impuls bez trwania z tą pozycją w takiej niepewności.
Mhm. Ale to, jak kształtowała się przeszłość, daje nam istotne informacje co do tego, jak może wyglądać przyszłość. Więc jeżeli mówimy o zmienności i teraz tak bardziej skupiliśmy się na tym niuchaniu tej zmienności, gdzie ona może nam się pojawić, no to jest też ważna informacja, jak na danym instrumencie kształtuje się normalnie w dzień roboczy zmienność i w takich sytuacjach nadzwyczajnych, czyli czego po prostu możemy oczekiwać, bo oczywistym jest, że mega przyjemnie mówi się o sytuacji, gdy mieliśmy uran w 2018-2019 i że liczymy na skokowy wzrost wartości, co absolutnie nie będzie tożsame ze zmiennością sprzed tego okresu.
No. Tak. Mhm. Tak. No tak.
I też tutaj szacujemy inny moment, inne warunki fundamentalne, że one ulegną zmianie i to wpłynie na zmianę zmienności, ale tak naprawdę w normalnych warunkach rynkowych to tak nie do końca wygląda, nie?
Mhm.
Musimy patrzeć na to, jakie były głębokie korekty wcześniej w przypadku danej spółki, bo tutaj aż tak mocno te fundamenty, jak gdyby większa szansa jest, zresztą zgodnie z tym, jakie są założenia analizy technicznej, że z jednej strony historia się powtarza, trendy są kontynuowane i też te współczynniki zależności wewnątrz tendencji, że one też będą kontynuowane do momentu, kiedy otoczenie fundamentalne nam się też nie zmieni.
Tak. Czyli chciałbyś powiedzieć, że instrumenty mają pewną charakterystykę, tak, swojego zachowania.
Oczywiście, no tak, oczywiście.
I to jedną z cech jest też zmienność. I zmienność zarówno wzrostowa, spadkowa, czyli korekcyjna. Jest jeszcze wiele innych rzeczy, na które moglibyśmy zwrócić uwagę. Dlatego niektórzy starają się na przykład dopasowywać średnie kroczące do instrumentu, ale już to mówiliśmy, że nie do końca to jest droga, którą my uprawiamy. Natomiast zgadzam się co do tego, że charakterystykę instrumentu trzeba poznać, ale myśmy to mówili na którymś spotkaniu, że
Tak, mówiliśmy. Jak inwestować, jak zacząć inwestowanie?
tak, dla osób, które zaczynają, bo to jest też myślę, że warto do powiedzenia.
Nie?
Więc krótko mówiąc, kiedy mamy taką sytuację, że znamy już instrument, no to możemy mierzyć tą zmienność, a zmienność chyba najprościej mierzyć takim wskaźnikiem ATR on się nazywa, tak, czyli Average True Range, gdzie mamy informację o tym, jaka jest średnia zmienność na danym interwale czasowym z konkretnego okresu, który sobie wybierzemy, na przykład 9-okresowa, 20-okresowa, 100-okresowa, jakakolwiek.
Tak jest.
Ja osobiście w swoim handlu wykorzystuję na przykład w takim day tradingu, wykorzystuję taką sobie wymyśliłem 9-okresową średnią dla ATR-a.
Ale lubisz tą liczbę, czy to ma jakiś większy sens?
Sens ma tylko i wyłącznie dlatego, że to jest taki niepełny tydzień, tak? Bo to masz 5 dni, czy w sensie niepełne dwa tygodnie.
Niepełna 2 tygodnie, no.
Masz 5 dni plus tam jeszcze niedziela, nie? Na rynku.
Myślałem, że świat tak przyspieszył, że 9 dni to jest niepełny tydzień.
Tak, że już...
<laughs>
<laughs> Na szczęście jeszcze nie. No ale to jakby mamy te 5 dni pełne, plus jeszcze ta niedziela jakaś pseudo i tam te kilka dni.
Mhm. Mhm.
Więc to jest taki nieco ponad tydzień, żeby to wygładzić. Natomiast na rynku giełdowym używam albo 20-okresową, czyli taki około miesiąca, jeżeli chodzi o okres, albo 50, ale raczej 20-okresową.
Mhm. Ja widzę, że wielkiej precyzji nie ma.
Myślę, że nie ma to aż takiego znaczenia, co bardziej chodzi o to, żeby w tym krótkoterminowym, dlaczego zmniejszona jest ten okres. No bo jednak co do zasady interesują mnie zdarzenia, w które chcę handlować w ciągu najbliższego dnia, a nie tam miesiąca, tygodnia, więc też jakby ten okres badawczy wstecz mnie interesuje krótszy, ta charakterystyka z krótszego okresu.
Mhm. Mhm.
Na akcjach bardziej ma to dla mnie znaczenie z perspektywy wejścia w pozycję, na co mogę liczyć, tak?
Mhm.
Więc też ten okres 20 dni moim zdaniem jest lepszym okresem. No, ale jakby co do zasady na tej bazie mamy informację, na co można trochę liczyć, tak? Jaka jest charakterystyka danego instrumentu i tu jest myślę, że warte uwagi jedna rzecz. Rynki fluktuują jak zawsze, ale mamy tak, że mamy okres dużej zmienności i później okres małej zmienności. I jak mamy okres małej zmienności, to prawdopodobnie później będzie okres dużej zmienności. Nie jestem przekonany, czy dobrze, łatwo to wykorzystać na akcjach, bo akcje potrafią siedzieć bardzo długo w jakichś konsolach, jeżeli tam na przykład były jakieś tematy upadłości, nieupadłości, tak?
Tak, ale tu mówimy o specyficznej grupie akcji, akcji tanich.
Specyficznej, no.
No tak.
To jest specyficzna grupa.
Może tak. No.
Ja dlatego nie lubię ich kupować. Nie lubię kupować tanich rzeczy.
Uh-huh.
One są tanie nie bez powodu i to jest największy dylemat.
Okej. Nie bez powodu. Tak, nie bez powodu. Mhm. No ale czyli co do zasady mamy wzrost zmienności, później jest spadek zmienności i znowu po spadku zmienności jest jej wzrost i warto sobie obserwować, jakie były zakresy ATR-a w poszczególnych fazach, no bo to nam pozwala powiedzieć o tym, jak się dany instrument będzie zachowywał w przyszłości i pod to dostosować, co jest bardzo istotne, na przykład stop lossa. Bo tak jak Wam też kiedyś tam wspominałem, w takim bardzo krótkoterminowym handlu lubię mieć margines błędu w postaci jakiejś części dziennej średniej zmienności.
Tak, ale to jest uzasadnione. To jest jak gdyby to jest jak najbardziej uzasadnione, no bo dla mnie to już ważniejsze są pułapy horyzontalne i tak dalej, czy chociażby mierzenia typu overbalance.
No. No tak.
I to jak gdyby u mnie ma troszeczkę większe zastosowanie niż na przykład patrzenie właśnie przez pryzmat tej dziennej zmienności.
Mhm. No myślę, że to ma znaczenie od tego, jaki jest horyzont inwestycyjny i strategia sama w sobie, nie? Jeżeli handlujesz faktycznie na wybicie, no to wtedy w sumie ten dolne ograniczenie konsolidacji to jest na przykład lepsze miejsce.
Tak.
Nie?
Tak, no wszystko zależy oczywiście od podejścia.
No.
Mamy zatem ATR-a, mamy zatem te próby łapania w postaci zleceń oczekujących, a sam korzystasz i wchodzisz z zleceniami limit albo typu stop.
Raczej rzadko.
Czyli typowo z łapy wchodzisz.
Tak. Ja jestem taką osobą, która lubię widzieć, co się dzieje i dopiero wtedy podejmować decyzje. Natomiast nie ukrywam, że czasami, zwłaszcza gdzieś na rynku akcyjnym, takie limity gdzieś tam wystawiam.
Mhm.
Jak wiem, że nie będę mógł pilnować, a...
Ale limity, nie stopy.
Tak, limity. Stopy, poluję na dołki, tak, raczej tak.
Czyli polujesz na dołki.
No, raczej tak. No, coś takiego jest.
Jak to polowania wyglądają?
Wiesz co, mam takie krzaki w domu przed monitorem.
No właśnie miałem pytać, czy czeka pies?
<laughs> Tak. Nie, no generalnie polowanie raczej wygląda na tym, że jak mam jakiś taki fajny poziom, na przykład mamy jakąś konsolę, okres mniejszej zmienności. Rynek lubi coś takiego zrobić, że wybija z tego okresu, retestuje i dopiero rusza. Nie? To jak spodziewam się czegoś takiego, to wiedząc o tym, że czasami jest bardzo krótkie okno czasowe, żeby tam w tym dobrym miejscu kupić tę akcję, to lubię sobie taki limit wystawić. No i wtedy po prostu jakby to miejsce jest przygotowaniem, czy jakby to transakcja jest właśnie przygotowaniem pod kolejną falę impulsu, nie na samym wybiciu, tylko na reteście wybicia, nie?
Mhm. Okej. A, w tym sensie. W tym sensie ten limit.
Tak.
Okej, a
A czy nie spadające noże? Nie, to jakby tak to nie.
no właśnie, nie, jak najbardziej rozumiem, tylko że w takim przypadku stop gdzie?
Nie.
Pod dołem konsoli. Znowu.
A, okej, czyli taki szeroki, w zasadzie obejmujący, ryzyko obejmuje cały zakres konsoli.
Szerszy, szerszy. Tak jak wam mówiłem też przy którymś ze spotkań, jestem w stanie zmniejszyć to ryzyko, kiedy to się dzieje, kiedy fajnie się poukłada rynek, bo czasami jest taki dołeczek przed wybiciem z konsoli, to jeszcze pod nim się można zabezpieczyć.
Mhm. Okej.
Jakby wewnątrz konsoli jeszcze nie, mamy tak, że rynek odbija od górnego ograniczenia, cofa ileś tam wewnątrz konsoli i dopiero wybija, no to czasami pod tym dołkiem się też zabezpieczam, bo i tak według teorii Dowa, no to nie powinien być wybity, no bo to już jest ten cykl nowych szczytów i dołków wyżej, nie?
Mhm. Tak. No to tak, tak.
A więc
Jeżeli to jest ten moment. <laughs>
jeżeli to jest ten moment, a jeżeli nie, no to trudno, nie? No jakby no co do zasady tego nie wiemy.
Tak jest.
Co do tej zasady tego nie wiemy, nie?
No. Okej, no to ze zmiennością jeszcze warto sobie tą zmienność oczywiście po klasie aktywów posortować, nie?
No tak.
Bo to jak popatrzymy na zmienność na surowcach, to z perspektywy waluciarza, powiem cinkciarza, można zwariować.
O, to można, bo zmienność na surowcach to ile? Kilka procent. To jest raczej normalne.
To jest taki dzień jak co dzień, no, takie.
Tak, dzień jak co dzień. Jak jest, że kilka przez 2, 3 rozumiem, kilka. Natomiast jak się dzieje 5, 6, to dopiero jest coś, o, coś się więcej wydarzyło.
Tak, ale to też jak się dzieje 10, to się coś więcej, a 5, 6, okej, dzieje się, dobry dzień, dokładnie, no, dokładnie.
To dobry dzień, nie? No. <laughs> Natomiast ostatnio srebro tak fajnie gdzieś tam ruszyło, właśnie te kilka procent, w końcu jakiś popyt się pojawił.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o waluty, to tam jak przekroczymy 1%, to już jest dużo. 1% zmienności dziennej, nie?
Tak. Mhm.
To już jest dużo. A co dopiero akcje, które potrafią pokazać wyniki, masz otwarcie na plus 25 na przykład, nie?
Tak, ja jestem, właśnie to mnie troszeczkę dziwiło, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, że podaje się właśnie jako taką główne zastrzeżenie to, jaka tam jest kosmiczna zmienność, ale jak się popatrzy na akcje, jest w przypadku pojedynczych spółek jak najbardziej, nie?
Mhm. No jest jeszcze większy. Znaczy, bo no, tak.
Tutaj ratują nas indeksy i te wszystkie maści uśrednianie właśnie w postaci różnych koszyków.
Mhm. ETF-ów, nie ETF-ów, tak.
Dokładnie tak, dokładnie tak. A masz ulubioną klasę aktywów pod kątem i przez pryzmat zmienności?
Tak. Aktualnie od mniej więcej 2-3 lat, znaczy w sumie od pandemii to indeksy wkroczyły na pierwszy plan.
Mhm.
Naprawdę jakby indeksy DAX, Nasdaq i S&P 500, a szczególnie Nasdaq i DAX.
Indeksy, tak? Mhm. Okej.
Uważam, że się bardzo klarownie poruszają. Wcześniej tak tego nie dostrzegałem, w sensie nie czułem aż takiej potrzeby tam ingerowania w ten rynek. Natomiast uważam, że mają ogromną zmienność, którą da się wykorzystać, bo czasami są instrumenty, które mają zmienność, której nie wykorzystasz, bo masz luki, bo jakieś takie rzeczy i no jakby tak, nie da się tego jakby w racjonalny sposób wykorzystać.
Mhm. Rolowania, przeskakiwanie do serii to jest ciężki temat, nie?
Indeksy taką opcję dają. Natomiast A to też prawdopodobnie wywołane jest tym, że dolar przyciągnął tak dużo kapitału, że rynek walutowy jest trudniejszy. W sensie jest nudny w niektórych momentach. Jak masz tam zmienność 30 pipsów
Mam wrażenie, że to tak 2011, 2012 był lepszym okresem dla walut.
dla walut, tak. Od 2000 mniej więcej 16 bym powiedział, że tam jest taka...
No. Mhm.
Jak euro-dolar spadł z tych 1,40 do później 1,05, tam się zaczął mocno wahać, to był dobry okres, no i później się zaczęło to już tak stabilizować.
Taka flauta troszeczkę, nie?
No. Oczywiście ktoś by powiedział, że o, tam 100 pipsów w ciągu dnia to też jest fajnie do zarobienia. Oczywiście, natomiast chodzi też o to, na ile jest prawdopodobne, że złapiemy te 100 pipsów, tak? No to jest też ten case.
No.
Niemniej na przykład ostatnimi czasy jen jest ciekawą parą, no bo tam masz ruchy po kilkaset pipsów, więc tam się da ładnie, ładnie zarabiać.
Tak, o tak, no tak. No.
Natomiast tak jak zresztą też widać, ja skaczę, tak? Tam, gdzie się coś dzieje i co uważam za bardziej klarowne, tam inwestuję. Staram się nie być przywiązany do żadnego instrumentu w taki sposób, że handluję tylko dwoma na przykład.
A to ja jak najbardziej się pod tym podpisuję.
Bo
Nie chcę być niewolnikiem danego instrumentu.
no. No, bo może być taka na przykład moment, w którym będzie totalna flauta z bardzo fundamentalnych przyczyn, no i finalnie przez pół roku na przykład nie mamy co zrobić. Nie wiem, eurofranek sobie mi przypomina się, tak? I no tam oczywiście dało się robić przez pewien czas.
Tak, no. Da, oj, dało się.
<laughs>
<laughs> Dało, jakie pieniądze można było wyciągnąć.
Tak, natomiast z takiej perspektywy, jakby ktoś chciał handlować swingowo, no to tam za bardzo roboty nie miał, nie?
<laughs> Nie, absolutnie, absolutnie.
<laughs>
Dlatego ja te 2-3 lata to jest temat przede wszystkim surowców. I do Was pytanie, jakie Wy instrumenty pod kątem zmienności po prostu uwielbiacie? Na czym handlujecie?
Mhm.
Bo jest fajna zmienność. Piszcie śmiało w komentarzach. Jesteśmy ciekawi, jak to też u Was wygląda. Chociaż wydaje mi się, że większość to będzie indeksy, surowce i to
To są najbardziej popularne klasy aktywów jednak mimo wszystko, nie?
na ten moment.
Mhm.
Kończymy inwestycyjną propagandę i zapraszamy już za tydzień, 19:30. Kolejny odcinek. Kody rabatowe są poniżej w opisie do Trader Zone, czyli podkoszulki, do Squabera, czyli narzędzie analityczne i do FXMAGa, tam macie chociażby psychologię inwestowania czy Akademię Inwestora.
W opisie.
Kody w opisie. Udanych inwestycji.
Pozdrawiamy.